X D. Śmieszne określenie.
To tam jakieś typy trzeba.
Co?
Są tam jakieś T B typy.
Nie, są drony. Po to tu polecieliśmy.
Ale czy w piwnicy?
Stąd się da dosięgnąć? Nie da się. Dobra, to może być. Więcej niż może być.
Mam browar.
Czekaj, jakiej piwnicy? What the fuck? Jest piwnica jakaś?
Czemu te drzwi takie głośne są, jak się je otwiera?
Czemu co? O kurwa, zjebałem się.
Drzwi jakieś głośniejsze są, jak je otwierasz.
Ja nie wiem, może. Nie wiem, jak będę otwierał, to zwrócę uwagę.
Mam dwa browarki, jak
Pakupi, nawet cię potrącę.
Pepsę potem. A.
Uuu, main.
O, minigun. Czemu od razu?
Dobra, zostawisz mój lód, dzięki. Ale pies jesteś. Dobra, ale ci nie
Co?
W ogóle to tu...
rzucę teraz browarki.
No. No.
A no to masz. No.
Złodziej zarypany.
No nie, serio to wpadło w wieżę, co za gówno.
Wiesz, no.
Dziękuję, przyjacielu. Dobra.
Ja nie wiedziałem, że to twoje.
Jest tu jakaś pompa. O, jest. Weźcie, chodźcie.
No jest, dwa kombaty są.
Dobra.
Bo to ja
O, w maszynie jest tactical fioletowy. Impulsy. Albo digi.
Znowu kombat. Ja mam bardzo fajne bronie, ja tam nie narzekam.
Tak ktoś z maszyny coś? Chodźcie przy okazji i ten rzucę.
Eksplozywy jakieś mogłyby się przydać. Czekaj! Kurwa, miałem małe jeszcze.
<laughs> Musi pójść trzeci.
Aż wypisaj chociaż tego jednego małego teraz. No co niemiło, Benji?
On ma.
O co ci chodzi?
To jest kombat.
Mam tu. O, tu szynek jest.
Mój...
O, snajperka mam. Yy, browarki jeszcze. Rzucicie sobie. Albo macie tą snajperkę. Chodźcie, albo nie.
To nie jeździ kurwa.
Ja mam snajpkę, ja jestem zadowolony.
Chodź tu do, do browarki rzucić sobie. Ale ty masz full, to rzucaj. Rzucaj, bo Dodo ma full.
Czemu one się znowu wolno rzucają?
No bo tak.
Bo za szybko się rzucały i chodźmy w strefę.
Bez sensu.
Było tam więcej desek.
Co?
Więcej desek tam było?
Gdzie?
I desek.
No, przyleciałeś deską. Były jeszcze jakieś się pytania.
Y, nie, jedna. Mi tak kradły.
To nieźle. No znowu snajpa. Jeszcze małe te.
Tak?
Nie, nie dobrałem deski. Ja z buta biegnę. Bo strefa za trzydzieści sekund.
Małe kewiki zostały. Nie wiem, czy ktoś bierze.
Ja mam sler... Ja mam slerpa.
Są jakieś grzyby? Są.
A idzie
Ola.
No nawet zadanie jest na jedzenie grzybów. Zadanie jak zaraz po wprowadzeniu, nie? Grzybów w sensie.
Ma ktoś miejsce na kewika dużego?
Ja mam za P.
Ja mam sześć małych.
Ja wezmę za P M A. Ej, masz ammo do minigana?
Do czego?
Ja mam pewnie.
Minigana.
Na pięćdziesiąt mam tylko.
sto osiemdziesiąt.
Do karabinu też mam tak. Nie za dużo w sumie.
Strzelają?
Nie.
Czemu mi się wydawało?
Tam jest chłop na daszku.
No zanim ja dobiegnę do górki, żeby go widzieć, to...
Na stację poszedł. Na stację poszedł.
Podjeżdżamy? Poczekaj na zimno, poczekaj na zimno.
Ty co jest? Tu jest jeszcze stuwa tego.
No to do domu sobie podejdę. sto drewna z lamy.
Ile tu było drewna?
Lamy, bo miałem full.
A, lamę miałeś, a ty cwaniaku. Dobra, gdzie jest jakiś enemy?
Ty tu chyba chłopiec w domku obok. Jakiś dźwięk tam słyszałem, nie wiem.
Przez okna nie widzę.
To moja deska.
Jak ktoś tam łazi, słyszysz? Patrz, wyszedł.
O no, jest, jest, jest. Dostał bez kewa, minus...
I z lewej jeden był.
Ma minus...
Biegnie drogą, pięćdziesiąt siedem dostał, ten co biegnie.
Chodźcie tu do mnie, ten chłop ma zero, leży jeden.
Tam dwóch biegnie.
Leży, o, banie dostał jeszcze.
Ja pier...
<laughs>
Ale...
Kolejny.
Wszyscy czy jeszcze jeden?
Trzech leży?
Dwu, dwóch ode mnie dostało banie, no to nie wiem.
To za drzewem jeszcze jeden. Bez... Dwa razy trzydzieści dwa w kewo.
Healuje się ciota.
Ten chłop ile miał?
Minus siedemdziesiąt.
Ma biało, nice.
Leży.
Ej, tu jest ten.
Easy.
To jest?
Ej, Kubi, chodź, Kubi, chodź, Kubi. Kubi, masz.
No idę, idę po tych...
Slerpa.
Aha. Mam dwie apteczki.
Ale, ej, ale ten chłop miał, ja mam pięćset ammo do minigana od tego jednego chłopa.
O, granaty w sumie mogę sobie wziąć.
Nie wiem, poubijałem trochę.
Tu jest medkit jeszcze. Fajnie, że, fajnie, że leczenie za fraga jest.
Nie, Kubi ma już.
Yy, pany, mamy ludzi.
A.
Dwa razy trzydzieści cztery. Kewo.
Wchodzę na niego. Jesteśmy poza strefą jeszcze.
Biało ma, trzydzieści cztery, nice. Jeszcze za drzewami biegnie.
A więc to był drugi team.
Tam o. No tak, bo trzech zabiliśmy. Chodźmy trochę w strefę.
A no tak, bo to są trójki, fakt.
Wszyscy umarli?
Zdzichu co porobił.
Zabiłem kolejnych.
Ja, ja, ja tylko obijam. Nawet pompy nie użyję w tej grze. Ja mam apteczki dwie jak coś.
Ej.
E, dostali po mordzie, no.
A kurde, po... Ej, typy chyba...
Chcesz po apteczce.
Ale ładna akcja poszła jedna z drugą, no.
Apteczkę i dziw też masz, chodź.
Wydawało mi się, że na tym...
To dawaj sobie apteczkę.
Biegnę, biegnę.
Czy jest sens?
A czemu nie? Mi to, a śmiecesiku.
Masz tam bandaże, masz.
A.
Ej, gość dostał... Ej, ten pierwszy, pierwsi chłopy?
Są dwie wyrwy.
Ten gość dostał dwa razy z karabinu głupoty heada. Dwa heady, siedemdziesiąt sześć dostał.
Też mi też właśnie na początek dostał hotel.
I potem jeszcze z minigana go
No ja sprzedałem dwa, dwa pod rząd heady ze snajpy.
O, granacik.
Tylko szkoda, że ten, tego jednego to mi podnieśli.
Nie, ja, dost, ja dostaję z karabinem głupoty.
No to jest dobra broń.
Kurde, skrzynki jeszcze są.
Tylko ona na dobijanie jest średnio.
Dobra, chodźcie do Rita. Chodźcie do Rifta.
No, chodźmy do strefy.
No, tak to sobie można latać, jak pan, kurczę.
Możliwe na Lagunie pewnie. Mów tak nisko, kup. Lecę do tamtego na, lifta na zalewie.
Bo tam będzie maszyna.
Do lifta.
Nie.
Może podropa?
Złota maszyna, widzisz? War.
Co tam?
E, nie dolecimy podropać, Zdzichu nie leć.
Złoty minigun.
Ty gadasz, że szkicownik wywalili.
Drugi złoty minigun. Trzy minigany złote. A nie, beczka jest. Dobra, beczkę wezmę.
Ty gadasz.
O, ja mogę wziąć beczkę.
No?
Ej, na stęchłym chyba są.
No wezmę, bo ja nie mam żadnego.
Ej, chyba typy są na stęchłym.
No tak, no to to było. To bez sensu, lol.
Ej, chyba typy są na stęchłym, tak mi się wydawało przynajmniej.
Ale... A następny.
Nie wiem, spróbuj sobie zobaczyć, co to tam jest.
To chodź.
Ale to sticky notesów też nie ma? Okej.
Drewno.
Okay. Lol, bez sensu.
A to mi się chyba wydawało.
Microsoft, nie.
No ktoś strzela. Ktoś się strzelał.
No, zabrali tego dropa, widzę. E, nie chcecie do czegoś ammo trochę?
Nie, bo ja małe miałem.
Ja...
Bo ja...
Ja mogę do minigana przyjąć.
Do minigana.
Mam pięćset.
To nawet mogę oddać.
Weź resztę.
A nic nie mam.
Wziąłem.
To nie mam.
Mam dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, a ma do minigana.
Jakieś drzewo się chyba rozwaliło przed nami.
To jest tylko.
No, jak ja miałem... Ile? Trzy stówki miałem? Tfu, siedem stówek miałem, tak? Łącznie, no. Tak, a do karabinu mam osiemset sześćdziesiąt, siedemdziesiąt w sumie.
Chodźcie na wulkan.
W sumie rozsądna decyzja.
Tam na pewno.
O, żebym nie dostał w plecy.
Właśnie też tak zerkam na te plecy, nie?
Tam jest kolejna maszyna.
Też.
Jaka? Niebieska.
A może sobie wejdźmy tędy, co?
Zrób.
Jaka?
Pompa taktyczna. Taktika.
Ja mam.
Ej, tactical.
Moja maszyna, pierwszy zauważyłem, chodź gumę.
Eee, to niebieska, to wiesz.
A tam masz.
Śmierdzi bomby, yy, gówno pompa
Dobra, twoja maszyna.
O, ja mogę granat.
Weź sobie.
i jeszcze granatnik.
Ja mogę wziąć...
Ja mam ten granatnik złoty.
Ej, dajcie mi, ja wezmę granatnik.
Weź
Albo
To wiesz.
sobie wszystko.
śmierdziele wezmę. Śmierdziele wezmę.
Medkit jest jeszcze.
Nie, nie biorę. Ja mam beczkę. Na revive'a.
To jest dość jakieś trapa, czy ze dwa?
I po co wy tam na dół schodzicie?
No tak se zszedłem.
Żeby zlutować, bo to było nielutowane, a co?
Dla, dla odrobiny lutu tylko.
Ła!
Geniusz.
Ale skoczyłem, w tym problem. Mam dwie skrzynki, bo rzucane.
Ej, Kubi, chodź, apteczkę.
Czekaj, bo ja tu browarki mam.
Apteczka jest na górze, chodź się weźmie.
Tu browarki mam też.
Ale apteczkę jest
trzydzieści metalu.
Biorę browarki za digla złotego. Albo weźmie ktoś te browarki?
Ja nie, ja mam śmierdzi...
Ja mam sześć małych, to lipa.
Ja mam dwie duże.
Dobra, to
Ja mam dwie duże. I śmierdzi bomby.
Dobra, wylazłem na górę.
Ej, dawajcie na H G pójdziemy.
E, ludzi widzę.
to apteczkę sobie użyję.
Gdzie? Oznacz.
No, nie dostał.
Macie launchpada jakiegoś? A nie wiem, czy to jest sens, bo to nie jest w strefie.
Ognisko i trzy trapy mam tylko.
Można ich próbować tylko trafić któregoś.
Możemy wejść na wulkan po prostu.
No ja mówię, no najlepiej będzie.
sto pięćdziesiąt siedem.
Będziemy mieli, ale będziemy mieli H G K.
Gdzie ty ich widzisz? A tam się biją. Pod daszkiem chyba, czy nie?
No pod daszkiem też, też jest typ.
Ja rozwalam.
O kurwa, nie ma jednak.
Nie, nie było. Ale tam jest za metalem.
Widziałem go tam, jak, jak tam biegł.
Dobra, nie ma, ale dopiero budował ten metal.
Ej, dobra, Kubi, idziesz ze mną? Nie?
Ile macie ammo do M-ki?
osiemset sześćdziesiąt osiem.
Ja mam trzy, trzysta.
Aha, to tutaj chodź cicho. Tam nas do góry, daj kawałek.
Dać ci trochę?
Dziku, chodź.
O, już spadacie.
Dlatego, że my już u góry jesteśmy. No ja mam sto ammo w ręce.
Dobra, biegnę. To ci rzucę za dwie, trzy stówy. Może być?
Ej, chłop,
Gdzie?
Samo, za drzewem.
Faktycznie.
Drugi.
Niższe drzewo.
Masz dwieście czterdzieści cztery. Kurwa, spada.
Nie, nie zjeżdżam. Dobra, dzięki. Tam chłopy były. Gdzieś za tą budką.
No, to nielutowane tu jest, pany.
A, nie lutowałem, coś tego.
Granaty.
No to nic nie mam.
Nie wiem, może się coś fajnego trafi.
Tam skrzynka była.
A proszę bardzo, slurpik, w razie czego.
Duży kewik.
Duży kewik, zabieraj dużego kewa. Dudu.
A ja slurpa... Nie wiem, dobra. Ja go może wypiję. Ty masz jak wziąć slurpa, znaczy jak wziąć kewika masz, to do?
Ja biorę już tego du- Ja mam dużego, ja mam dwa kewy.
No to tam jest jeszcze jeden kewik duży w środku.
Enemy na E.
I strefa idzie trochę.
Kurwa, mam, mam zeza, nie? Wiem, że idzie właśnie, wiem.
A gdzie enemy?
No i jeden typ tam jest, co celuje do mnie w końcu. Mam zeza.
A, tu.
Chodźcie na H G K, wyjdziemy i...
Na H G K.
Dobra, wchodzimy.
X D. A ty, Dodo, nie chcesz ammo do czegoś?
Nie, ja mam, ja mam cztery, pięćdziesiąt, trzysta i...
trzysta do karabinu?
Do M.
A nie, no to, to spoko ilość. trzysta to już jest dobrze.
Ja mi się...
O, tu rzuc.
Drup. Drup spadać będzie. Może go zdejmiemy?
Skąd on strzeli?
A to zdzichu.
Co je... Ja strzeliłem teraz.
Ze strefy, tam o, na dole lecą ten padem, za strefą są.
No widzę, widzę.
Jeden krzakiem jest, więc przyjmie hita, więc nie strzelać do niego za łupy.
Mhm.
Gdzie?
I tam jeszcze coś.
No biją.
Niszczyć, niszczyć im, niszczyć.
Masz, zrzuciłem tego. A kurwa. E, mamy typa na plecach, wiecie?
Zabudujmy sobie plec.
O tak.
Słucham.
Chodź do nas, zdzichu, chodź do nas.
Ja drzewo tu rozwalam.
Moment, idę po tego dropa, bo ktoś go podpierdoli. Albo mnie zajmie.
Kurde, tam jeszcze jedno drzewo. Ja tam chłop na górze, samo weź tam.
A to słyszałem, że będą trzy zmiany.
Nie mam, właśnie ja nie mam.
Podnieśli się tutaj u nas.
Kurde.
Czy u mnie?
Da, ej, podnieśli się, dawajcie ich!
No słyszałem właśnie, no.
Dawajcie ich! Oni nie mają broni, dawajcie!
Jak na studiach, kurwa, nie? Wiem, słyszałem, że tak będzie.
Ej, dawajcie, bo oni się podnieśli, oni nie mają broni.
Trzech chłop. Jeden leży. Drugi ma biało, ten co go podnosi w tej budce.
Dobra, jestem.
Ja mu rzucę, już stinka rzucam.
Wchodzimy. Kurde, jeszcze spadłem na głupie.
Mają stinka na mordzie. Dostaję damage.
Tam jest enemy.
Dostaję.
Kurwa, też zleciałem.
A!
Dobiłem.
Koło mnie, koło mnie.
Mamy tu kolejnych.
W środku jeden jest.
Są za tą rurą. Damage dostaję, tutaj, tutaj, Kubi. To mój sting.
Leży?
Kurwa, powalił mnie, powalił mnie. Hilfe.
On głowy dostaje za dwadzieścia pięć, co?
Ja pierdolę.
Ode mnie.
Szybko strefę.
Już, już się bałem, że mnie dobije, nie?
Ja mam beczkę, ja ci beczkę rzucę.
O, podjeżdżają.
Kolejny leży.
To nie do nas. Chyba. A jednak.
Kubi masz, Kubi masz jedną. Pi.
Dawać.
Ktoś mówi coś o beczce?
Kubi.
Masz. No już tak, tak.
Pi.
O, tu jest, dobra.
Pi, pi.
Dzięki.
Puśćcie mnie.
<laughs>
Tutaj drewno sobie, kamienie pozbierajcie wszystko.
Za sto pięćdziesiąt siedem gość dostał.
Ode mnie już dostał ze snipe, a tamten dostał dwadzieścia pięć.
Ja mam... A ja mam... Y, tutaj. Ja mam już... Ja mam tylko czterysta drewna.
No ale wleciałem do nich jak po siebie. Jak do siebie, nie?
Tylko drewno masz, czy tu masz macy?
Właśnie, drewna?
Nie, ja mam pięćset... Ja mam czterysta trzydzieści, pięćset, pięćset. Chodźcie.
E, tam się budowało przed chwilą.
Na dole lata.
Ej, chodźcie do naszą strefę.
Chłop na dół zleciał, chłop na dół zleciał, z lewej.
Chodźcie tutaj. Ej, tu są, tu są, tu są, chodźcie. Fajnie,
Jezu, jaki bambus.
Pany, pany do strefy, do strefy. O kurwa, typy są w strefie.
To jakiś...
Tu są.
Jakiś dzieciak na dole samym lata, wiecie?
Leży.
Ej, Kubi, chodź tu do mnie, Zdzichu, dawaj, bo ich jest tu trzech.
No lecę.
No jestem obok ciebie, zabiłem typa właśnie.
Ale tu są.
Który cię podjeżdżał. Tu czyli gdzie? Tam?
No tam cię, wszędzie się biją. Gdzie jest Kubi?
No ja złażę stąd, bo to jest bez sensu.
Leży, leży tam jeden. Mamy jak podlecieć?
Nie, ale mogę zacząć strzelać do nich.
Tam o, tam o, w tej budce leży chłop jeden.
Leży, kolejny leży.
I tam się podnosi. Jak macie stinki, to rzucajcie.
Nice, leży jeden. Już dobity jeden został.
Nice. Chłop do mnie z boku gdzieś strzelał. Na górce.
Sorry, Zdzichu.
Tu na górce są chłopaki. Lecą do nas. Nie do nich lecą. Zabiliście wszystkich?
Nie.
Nie, jeszcze tu jest dwóch. Plec Kubi mamy.
Jeden ucieka. Bez kewa jest jeden.
Dobra. Załatwiony. Co jest?
Jeden ucieka bez kewa i tutaj on na moim
Na górce są.
Co?
Ty co jest? Tu jest sześciu typa.
O, no spoko, okej. Znaczy no... No słabo, ale...
Na górce podjeżdżamy.
Wbiegam.
trzydzieści pięć kewa dostał tutaj w środku.
Ej, Zdzichu, dawaj go, Zdzichu, dawaj go. Minus czterdzieści on ma.
Kurwa. Mam przejebane.
Śpi.
Potwierdzam, Kubi nie kłamał.
Ej, ja go kolapsuję.
Kurwa, przejebane. Mam sześć H P.
Dostał po kewie.
No. Healing.
Pomóż.
Idę.
Gdzieś tu koło mnie jest.
Śpi. Śpi, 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 uspokój.
Nice. Ostatni. Nie, ostatni.
Gdzie ten Kevin?
Ja potrzebuję healingów.
Tam jest typ. Dostał trzydzieści osiem, nice.
O, banie dostał. Znaczy, nie, nie, chyba nie,
Ja pieprzę.
Hituję.
Strefa.
chyba nie banie, ale...
Bez kewa, trzydzieści trzy na biało dostał.
Leży.
Nice.
Jest, leży. U, cztery kile.
Boże.
Dziewięć.
siedemnaście kili.
A.
cztery, cztery, mało.
Ładnie.
Zdzichu wszystko pozabija. Zobaczmy damage na statystykach.
Damage.
A guź do...
dwa tysiące siedemset trzydzieści. <laughs> O Jezu.
Dobra, tysiąc sześćset pięćdziesiąt cztery.
E, jeszcze czekaj. E, czekaj, bo ja nie widzę.
dwa tysiące siedemset.
Lepy.
tysiąc sześćset jest mało. Przedostatni.